Numer 1. Kłamiesz w tytule odcinka. Oczywiście bardzo dobry pomysł dałam Rygusi, żeby się uspokoiła, to dałam jej smaczka, to znaczy kurzą stópkę. Nie przemyślałam tego, że ona wydaje dźwięki bardzo intensywne. Chociaż przecież ten podcast to miała być symulacja głosówek od kumpeli, a w głosówkach od kumpeli to się dzieją różne rzeczy. Ja na przykład jak do swojej przyjaciółki wysyłam, to zazwyczaj odpalam wtedy ekspres, nalewam wodę do dzbanka filtrującego, więc no to jest jednocześnie doświadczenie ASMR. Ale Ryga już chyba zjadła, więc możemy powrócić. Wyobrażacie sobie, żeby tak gadać cały czas, na przykład do spowiedzi iść. Więcej grzechów nie pamiętam. Albo numer 1, byłam nieposłuszna. Moje top 3 grzechów do spowiedzi to byłam nieposłuszna, zamiennie na nie słuchałam się rodziców, mówiłam brzydkie słowa, nie O, Łukasz wrócił. <laughs> To naprawdę będzie głosówka od kumpeli. A numer 3 w moim top 3 grzechów jako dwunastolatka to chyba było nie modliłam się. Takie, no, żeby nie było, że za mało, ale żeby też nie było tak... Starałam się zawsze mówić tak z 8, żeby nie było, że coś zatajam i zawsze starałam się od razu szybko mówić, żeby coś sobie przypadkowo nie przypomnieć, że coś tam złego zrobiłam, to od razu ja tam więcej grzechów nie pamiętam. To jest dobra furtka i ogólnie jak teraz się nad tym zastanawiam, to jest kurde takie trochę abstrakcyjne, że dziecko przychodzi do jakiegoś takiego dziurkowanego kawałka drewna i obcemu chłopu opowiada o swoich jakichś takich, no nie wiem, słabościach, no. Ja teraz w ogóle wracam z interwencji sąsiedzkiej, to znaczy, no nic takiego się nie stało, po prostu sąsiad mój z naprzeciwka zapomniał wyjąć kluczy z drzwi, ale było to powiedzmy stresujące z mojej perspektywy, bo ja nie wiedziałam, czy ktoś tam jest. Pukałam wielokrotnie i nikt się nie odzywa i tak myślę, o nie, wyszli może i zostawili klucze i czy ja mam je wyjąć, a jeszcze były przytrzaśnięte smyczą, także nawet jak ja bym je przekręciła, tak żeby zamknąć mieszkanie, to one musiałyby i tak tam zostać, bo były... Chociaż nie, nie musiałyby, bo po prostu bym otworzyła drzwi. Dobra, po co ja to rozkminiam, jak to już jest wyjaśniona sytuacja. Ale dobra, mogłabym po prostu otworzyć drzwi, wyjąć tą przytrzaśniętą smycz, zamknąć i zabrać te klucze ze sobą i napisać karteczkę. W każdym razie ja życzę każdemu takich sąsiadów, jakich ja mam z naprzeciwka przynajmniej, bo naprawdę dobrze się dogadujemy i cieszę się, naprawdę. Bo no ogólnie w moim życiu sąsiedzkim były różne historie. Najbardziej jakby wykręcona sytuacja, jaką pamiętam, to jak ja byłam jeszcze dzieckiem i mieliśmy bardzo uciążliwego sąsiada, który był młody i puszczał bardzo głośną muzykę. I no nie działały na niego żadne prośby ani groźby, więc pewnego dnia po prostu cała nasza klatka, mężczyźni, się skrzyknęli, spotkali się pod klatówą i poszli do niego tam, no nie wiem, 10 chłopa i <laughs> kazali wyłączyć tą szantę, chyba on wtedy jakieś puszczał.
No, ale zadziałało, bo przestał puszczać te... Na przykład ja w wieku 5 lat, jakby mi ktoś nawet myślę, że teraz włączył Gdzie ta Keja, to ja bym zaśpiewała to z pamięci, bo dosłownie on jakby w budziku miał ustawione 22, żeby włączać te wszystkie swoje... A zaczynał zawsze swój repertuar od mój jest ten kawałek podłogi, tak przewrotnie. No ale krótko po tym incydencie się wyprowadził. Pozdrawiam sąsiada. Mam nadzieję, że dobrze mu się teraz żyje. Na szczęście z dala ode mnie. I zauważcie, że to jest kolejna tego typu historia, która mnie prowadzi do pytania, co jest z tymi ludźmi nie tak. Jak do tego dochodzi, że ktoś umyślnie i celowo próbuje zrobić ludziom innym w społeczeństwie, którzy współegzystują i starają się nie wchodzić sobie w drogę, po prostu robić na złość. Nigdy tego nie pojmę. Ale może jak ktoś zna odpowiedź na to pytanie, to ja zachęcam, żeby mi wytłumaczył to. Czyli co? Myślę, że można powiedzieć numer 2. Puszczasz głośno ludziom na złość muzykę, mimo że można teraz obecnie jest taki dobry sprzęt, nawet słuchawkowy. Ewidentnie mimo upływu czasu ta sytuacja z sąsiadem, ogólnie w naszym bloku mówili na niego łysy. Nie zgadniecie dlaczego, był łysy. Wciąż we mnie jest żywa i siedzi, budzi jakieś emocje, skoro ja tak randomowo potrafię, bo nie mam scenariusza na ten odcinek, w ogóle nawet nie wiem, czy on wyjdzie, ale że tak randomowo potrafię ją przywołać z głowy. A jeszcze a propos grzechów, będę musiała to wygooglować, ale ja myślę, że powinna być aktualizacja grzechów, takie 2024, dostosowane do życia w internecie na przykład. Nawet to jestem sobie w stanie bardzo wyraźnie wyobrazić, że podchodzi do konfesjonału taka, no nie wiem, młoda osoba i mówi: obraziłem Boga następującymi grzechami. Trollowałem, pisałem hejterskie komentarze, założyłem Tindera, mimo że jestem w związku. Kiedyś w ogóle, jakoś chyba w trzeciej klasie podstawówki poszłam i to był październik, ja to doskonale pamiętam, bo to moja dziecięca trauma jest, jedna z wielu, że powiedziałam coś tam swoje grzechy, pierdu, pierdu. I ksiądz mi na to odpowiedział, że nie wiem, czy ja ci dam rozgrzeszenie, bo ta spowiedź twoja to była taka trochę drewniana. <laughs> Girl. I od tego wydarzenia ja pamiętam, że no starałam się bardziej tą skruchę swoją unaocznić, że naprawdę jestem bardzo smutna, że się pokłóciłam z siostrą. Bardzo ciekawy, zaskakujący wręcz kierunek obrała ta moja gadanina, no ale tak to jest, jak się właśnie nie wymyśli najpierw, co się chce powiedzieć, tylko się mówi. <laughs> Ale ja chyba chcę płynąć w tym kierunku, w sensie jestem ciekawa, do czego mnie to doprowadzi i wygooglowałam sobie, czy się mówi wygooglowałam, czy wygooglałam. No wyszukałam sobie w internecie pod frazą aktualne grzechy i w trybie sortowania ostatni miesiąc jest tutaj pełna lista. Grzechy do spowiedzi 2024 z portalu lodź.naszemiasto.pl. Sprawdźmy. O nie, no to ja już mam jeden. Mówiłem bezmyślnie głupio, w nawiasie gadulstwo.
Guilty. Dobra, jak tak przejrzałam wszystkie, no to reszta to jest taka basic, no, że nie modliłem się w ogóle lub rzadko. To nie jest aktualna lista, to jest wszystko znane. Nie zgadzam się. Loć nasze miasto, chałtura odwalona ewidentnie. O wow, dobra, tego się nie spodziewałam. Artykuł z 30 sierpnia 2024. Wiadomości.radiozet.pl. Jesteście gotowi na wstrząs? Katolicki portal Aleteia przypomina, tutaj cytat. Obowiązki względem natury to element naszej wiary. Celowe działanie na szkodę środowiska naturalnego oraz niszczenie przyrody w świecie postrzeganym przez chrześcijan jako przestrzeń stworzona przez Stwórcę jest zatem występkiem niezgodnym z przyjętą w tej religii wizją świata. No, jestem w szoku. Ej, dobra, jaka piękna klamra, w ogóle się tego nie spodziewałam i to jest autentycznie niereżyserowane. Jaki to jest piękne nawiązanie do początku tego odcinka, jak mówiłam o sąsiadach, ale tutaj teraz ujmuję to jako ogół ludzi z mojego osiedla, bo segregacja śmieci w moim tutaj środowisku to jest jakiś dramat. Ostatnio nawet, nie wiem jak jest w innych miastach, ale u nas podobno każde osiedle dostało takie jakby upomnienie, że się źle segreguje śmieci. Ciekawe, ile osób z tej grupy wyspowiadało się, że nie zgniata butelek 5-litrowych i wrzuca je po prostu do zmieszanych. I przy okazji, co mnie jeszcze zastanawia, gdzie oni w ogóle mają miejsce. Ja zazdroszczę takich przestrzeni do dyspozycji, żeby jeszcze trzymać takie napompowane, puste 5-litrowe butle po wodzie. I tutaj jeszcze kończąc ten temat grzechów i ekologii, to doniesienia z Watykanu, że trwają tam dyskusje o włączeniu do katechizmu Kościoła katolickiego nowego rodzaju grzechu, grzechu ekologicznego. I teraz jeśli ktoś ma ochotę kogoś skancelować, no to można na przykład mnie, za to to zaraz powiem, bo ja na przykład uważam, że na takie torebunie plastikowe jednorazowe to powinna być normalnie akcyza, tak jak na wyroby, bo o ile wyroby są szkodliwe dla zdrowia, no to plastik, mimo że jest tani w produkcji, no to jest szkodliwy, tylko że nie dla zdrowia, ale dla środowiska, co w sumie w konsekwencji też jest trochę szkodliwe dla zdrowia, mikroplastik itd. Nie zapraszam ogólnie do dyskusji na ten temat, bo moje zdanie jest już wyrobione i ja go nie zmienię. Po prostu odnoszę takie wrażenie, że jakby ktoś zapłacił 2 razy w miesiącu po 15 zł za taką plastikową torebusię jednorazową, to by się następnym razem nauczył taką reklamówkę, mam na myśli, taką na wszystkie zakupy, a nie na przykład na marchewkę. I to w sumie też w dalszym ciągu zapraszam do kancelowania, ale no nie widzę sensu w ładowaniu marchewki do takiego jednorazowego woreczka. Albo cytryny. No ale wracając, jakby ktoś 2 razy w miesiącu zapłacił po 15 zł za taką zwykłą reklamówkę, to może by go to mnie by na przykład nauczyło, żeby zabierać swoją reklamówkę, czy tam torbę jakąś taką bawełnianą. O, i w ogóle przy okazji, ten w sumie podcast powinien się nazywać Przy okazji, a nie Rozkminarium. Ja się bardzo chętnie dowiem, jak się w różnych regionach mówi na reklamówkę. W sensie, no ja mówię reklamówkę, ale wiem, że się mówi też siatka.
I to jest koniec mojej wiedzy. Dobra, 9 minut głosówki to moim zdaniem jest bardzo dużo. Ja już się zbieram z Rygusią na spacerek. Powiedziałam zakazane słowo, mam nadzieję, że się nie odpali. Patrzy tylko na mnie teraz. Także żegnam się, życzę miłego tygodnia i pozdrawiam. Pa! Chociaż nie, jeszcze nie pa, bo przecież mam ważnego newsa. Oczywiście, że z tamtego miesiąca, ale no ważny jest on mocno. 4 sierpnia w Gołdapi, to jest miasto w województwie warmińsko-mazurskim, odbyła się 25. edycja, już zapomniałam. Jezu, a czytałam to dosłownie 3 sekundy temu. 25. edycja Regionalnego Festiwalu Pogranicza Kartaczewo. Ej, dobra, teraz tak zdałam sobie sprawę, że najwyraźniej takich newsów nie można przekazywać normalnym głosem, tylko on sam się zmienia. To jest jakiś, nie wiem, czar przekazywania wiadomości, że od razu wskakuje głos na takie dziwne fikołki. Ale dobra, wróćmy do Kartaczewa. I tam były Mistrzostwa Świata w jedzeniu kartaczy. Chyba co to kartacz nie muszę nikomu tłumaczyć, więc nie będę. No, także jeżeli w waszym regionie ktoś będzie coś jadł z jakiejś okazji na czas, to ja zachęcam do nadsyłania mi takich wydarzeń, bo najwyraźniej to jest od teraz moja rzecz. A ja ze swojej strony obiecuję, że postaram się być rzetelną korespondentką takich spraw. Dobra, ja myślę, że w tym miejscu wypada wręcz powiedzieć numer 100. Nie żegnasz się na końcu odcinka.